Zawsze byłem zwolennikiem anten rezonansowych, takich, które nie wymagają skrzynki antenowej, aż w końcu na ostatnim spotkaniu w Burzeninie wrzesień 2011 przekonałem się, że skrzynka antenowa może przynieść bardzo pozytywne efekty w zabawach krótkofalarskich. Postanowiłem zrobić skrzynkę antenową również i dla siebie. Długo kombinowałem, co zrobić, jaką skrzynkę wykonać. Typów skrzynek, schematów jest bardzo dużo w sieci. Miałem jedynie dwa kondensatory strojeniowe od starych odbiorników. Miałem rdzeń T130-02 firmy Amidon i postanowiłem w związku z powyższym to wykorzystać, żeby zbudować tę oto skrzyneczkę QRP. Udało mi się upchnąć, jak widać dosyć ciasno upchnąłem ją w obudowie typu T05, która ma naprawdę maleńkie wymiary, widzicie. I jak to w dłoni wygląda, to jest naprawdę skrzynka QRP. Skrzynka ma przyłącze dla anteny, przyłącze dla transceivera i przyłącze dla anteny symetrycznej. Przyłącze dla anteny symetrycznej jest oddzielnym uzwojeniem transformatorka, czy tam cewki, która jest w skrzynce, podczas gdy uzwojenie niesymetryczne wyjście jest podczepione do odczepu i wtedy cewka działa jako autotransformator. Skrzynkę stroi się dosyć prosto, aczkolwiek żmudnie. Mianowicie są dwie gałki do pokręcenia. W całym zakresie KF ta skrzynka pracuje. I to jest pokrętło rezonansu, czyli doprowadzenie układu antenowego do stanu rezonansu, a to jest pokrętło sprzężenia transceivera z anteną. Zaczynamy od rezonansu, poprawiamy sprzężenie, wracamy do rezonansu, aż będzie dobrze. Na dole mamy przyrząd miernik SWR i mocy. W tej chwili transceiver mam ustawiony na paśmie 10 MHz, a antena, która jest podłączona poprzez tę skrzynkę, to jest Delta spopularyzowana przez Antoniego SP7LA. Antena ta w ogóle nie pracuje na paśmie 10 MHz. W ogóle. Bez skrzynki można spalić transceiver. Pora rozpocząć strojenie. Podgłaśniam transceiver. Słyszymy stację słabą i jak widać Już na odbiorze możemy dokonać pewną część strojenia. Teraz nie przeszkadzajmy kolegom. Tu jest cisza. Padająca moc w tej chwili około 8 watów. Odbita około 6. Mnóstwo. Obie diody wskaźnika się świecą, ale my szukamy punktu, kiedy przestaną. Proszę bardzo. Rezonans, sprzężenie, rezonans, sprzężenie. Dioda zielona ledwo się żarzy, to znaczy, że jest ślad odbitej. Czerwona nie świeci się w ogóle. Nadajemy z mocą 8 watów, odbija nam się ćwierć wata. Uważam, że to bardzo dobry wynik. Można wrócić na częstotliwość stacji i prowadzić łączność. Ja jednak chciałem powiedzieć o tym diodowym wskaźniku fali odbitej. Znalazłem go na stronie Marcina SP5JNW. Tam była opisana skrzynka antenowa niemieckiego naszego kolegi DF3 Olga Stefan, która to skrzynka miała właśnie taki wskaźnik i po prostu bezczelnie go skopiowałem. Teraz oczywiście jest to podłączone tutaj bardzo prowizorycznie. Ta skrzynka będzie miała układ pomiarowy przy wejściu transceiverowym bezpośrednio, a diody wyprowadzone na drucikach na ściankę czołową. To nastąpi jeszcze dzisiaj i będzie to już wtedy konstrukcja zamknięta, gotowa do zabrania ze sobą w pole. Jestem zwolennikiem wskaźników diodowych, gdyż one są odporne na wstrząsy po prostu. Powodzenia w łącznościach.